Projekt Opolskie Szkolnictwo Zawodowe daje nam takie połączenie bazy, bo też mamy wyposażone pracownie zawodowe w naprawdę nowoczesny sprzęt, połączenie wiedzy nauczycieli, bo to nauczyciele idą też na szkolenia branżowe, na staże takie nauczycielskie, gdzie w zakładzie pracy spotykają się też z rzeczywistością, już nie są tylko teoretykami, ale też zobaczą, jak funkcjonuje zakład. Oraz uczniowie, czyli najpierw uczeń, który ma okazję w szpiku jeszcze swoje kompetencje omówić z doradcą zawodowym, a później idzie na staż uczniowski. Ten staż uczniowski, ja myślę, że o stażach już bardzo dużo powiedziano, co one wnoszą, ale jest jeszcze jeden taki element. Dzisiaj tak się zastanawiałam, czy jeszcze czegoś nie powiedziano. Być może nie, albo nie usłyszałam, ale uczeń wykonuje w szkole różne zadania zawodowe, tworzy różne produkty, różne elementy, ale to wszystko kończy się oceną. Czy on to zrobi dobrze, czy on to zrobi źle, to najwyżej ma lepszą lub gorszą ocenę. Nie tworzy się i nie mamy możliwości stworzenia poczucia odpowiedzialności za wykonywaną pracę. Ocena nie przekłada się na to wypracowanie w nim takiego poczucia. Jeżeli on jest w zakładzie pracy i dostaje polecenie wykonania jakiegoś elementu, no to jeżeli zrobi to źle, to to ponosi koszty pracodawca, tak? I nagle zauważa ten uczeń, oni kiedy wracają z praktyki, to właśnie mówią z takich staży, że to nie jest tak, czy ja to zrobię, czy nie. Tylko jeżeli ja to zrobię źle, to to będzie droższa usługa, to może się nie sprzedać, to będą pretensje klienta i nagle te kompetencje związane z poczuciem odpowiedzialności są dużo silniejsze niż my jesteśmy w szkole wypracować u uczniów przy zadaniach zawodowych. I to też bym chciała powiedzieć, że to jest taki ważny aspekt oprócz tych wszystkich umiejętności, oprócz kontaktu z dorosłymi, oprócz tego, że godziny pracy są obowiązujące, oprócz tych wszystkich kompetencji, to myślę, że też ma ważny aspekt. Jeszcze też ważne jest to, że dzięki tym projektom jako dyrektorzy się bardzo dobrze znamy. Projekty pozwoliły nam na utworzenie takiego klubu dyrektora szkoły zawodowej. W szkolnictwie zawodowym dużo się dzieje. I myślę, że my bez telefonów do siebie, bez maili, bez kontaktów czasami byśmy trochę błądzili. Jesteśmy dla siebie też mocnym wsparciem jako dyrektorzy w województwie opolskim. Z tego co wiem, to nam zazdroszczą tego w całym kraju. Ale to jest bardzo duża wartość dodana też tego projektu, za co bardzo dziękuję.